Elo widzowie, w dzisiejszym odcinku ze mną jest Janek.
Siema.
Gramy w grę, yy, gdzie się sadzi swoją dżunglę i ona rośnie. Tak jak Grow a Garden, tylko że to jest dżungla.
No.
I idę do nasion, bo mnie prowadziło. Gramy w to pierwszy raz. Nie wiem, jak w to się gra, ale widzę, że to się gra jak w Grow a Garden.
No, kupiłem jakieś dwa jajka. Y, jakie jajka?
Jajka.
Nasiona.
No ja też. Ej, czy tu się powiększa yy, swoją... Ej, nie wiem, czy się powiększa swoje terytorium, bo z tyłu jeszcze jest bardzo dużo miejsca.
Dobra.
Widzicie, widzowie?
Ej, no.
Bardzo dużo miejsca i myślę, że można to powiększyć, jak trochę się w to pogra. A ty, Janek?
A, no, a już o- kumam, o co chodzi. Musimy sprzedawać takie, jakby takie, jak zasadzić roślinę, to ona się nie spada.
No wiem, to co w Grow a Garden. Co to Grow, Grow a Garden, tylko to trzeba podnieść jeszcze.
No, bo ona się rozwa... Ej, kupuję bambusa.
Chcę sprzedać moje zapasy.
No.
Ile kasiory dostałem? Czy na coś mnie innego stać? Yy, stać mnie na yy, bambusa. Ej, od kiedy bambus ma żółte nasiono?
Nie wiem, ale, ale są wysokie bambusy.
Właśnie widzę, u mnie też. A, bo one są żółte, takie złote.
Ej no.
Dobra, u mnie się jeszcze rozwija. Yy, czekam. I widzowie, pamiętajcie, zostawcie lajka i suba na tym kanale.
Mam sześćdziesiąt. Koniecznie.
No.
Ej, bo ja mam
Co masz?
six seven.
<laughs>
Six seven kasy. No super.
A, dobra. Ale cisza była. Six, seven.
No.
Nie było tematu.
Six seven.
Muszę podnieść bambusy i sprzedać.
O chłopie, co ja kupiłem? Jakieś drzewo już mam. Mi rośnie.
Już masz drzewo? Też będę mieć już drzewo.
No za czterdzieści jest drzewo.
Mogę kupić też drzewo. Tylko więcej nie mogę. Mogę kupić... Yy, a nic. Tylko pierwsze nasiono, ale to pierwsze jest te takie malutkie, więc nie chcę.
No znowu mam sześćdziesiąt jeden.
Ale rośnie! Ja tam widzę u ciebie i u mnie. To drzewo tak rośnie fajnie.
Ale to jest małe chłopy. Niedługo to będą takie duże pewnie.
No właśnie, tak, ale to też jest ładne.
Pewnie. Ej, to jest ładne. I to jest palma. Ale ładna.
No, ja polecam tą grę, jest bardzo fajna, to jest Grow a Garden, tylko że yy, dżungla.
Ale ej, nie, mi się wydaje, że to jest trochę słabsze od wszystkich rzeczy. Bo to waży tak mało.
Aha.
To waży po cztery kilogramy, ale daje dużo, ale daje... Jedno daje pięćdziesiąt złotych.
Aha. Ej, to fajnie. Mi się jeszcze robi to drzewo, ładuje się. O dobra, naładowało się.
A ja, ja kupiłem jakieś dwie za siedemdziesiąt.
Siadaj. Szkoda, że tu nie rosną od nowa, że trzeba c- cały czas kupywać. To też jest zmiana. Ta gra nie jest popularna, ale możemy, widzowie, zrobić, żeby ta gra była popularna. Grajcie w nią, żeby była popularna, bo ona jest bardzo fajna. Żeby była taka popularna jak kiedyś Grow a Garden.
No, albo chociaż żeby dwa tysiące w nią grało.
No, bardzo fajna gra.
By było fajnie.
Janek, ty też ją polecasz?
No, ja, ja ją polubię i dam jej followa.
No. Ja już widzę po niej, nawet po miniaturce już widziałem, że jest bardzo fajna.
Ja też.
Ej, yy, te kolejne nasiono jest takie... To drzewo takie... Takie... Nie wiem.
No właśnie one u mnie rosną, aż dwa kupiłem, dwa kupiłem takie.
A... Co?
I mi rosną.
Wow! Ej, ale to rośnie tak dziwnie, bo to najpierw jest przezroczyste i malutkie, a później jest dopiero brązowe.
Ej, ja, ej, to jest ładne. Nie, bo to przezroczyste pokazuje, gdzie to urośnie.
No właśnie wiem, tylko że to takie dziwne jest.
No.
Dobra, i już kupuję też drugie. Ale ja za bardzo też rzadkich nie będę zbierać, tylko też słabsza, słabsze.
Ale to będzie ładne, ja już to widzę, jakie to jest ładne.
No. Więc dlatego polecamy tą grę.
Ojej, chodź do mnie. Chodź do mnie zobaczyć, jakie to ładne jest.
Już idę, tylko poczekaj, kupię. E, ja już będę miał piękne. Ja już będę miał piękne. Patrz.
Zobacz, jakie ładne.
Jezus, co to za bambus u mnie? <gasps> Lawowy jakiś. Ogniowy.
Lawowy. Lawowy.
O, ej, te drzewa takie piękne są, widzę u ciebie.
O kurde. Wiem właśnie.
No. Te, tego bambusa nie sprzedaję, bo jest bardzo piękny.
Dobra, ja niszczę te drzewa na więcej kasy.
Dobra. Darmowy.
Niby darmowy, ale jak naciskam darmowy, to nie. No, co jest? Widzicie widzowie, naciskam darmowy i co?
Ale...
A, polub i obserwuj grę. No tak. Będę musiał to zrobić.
Ej, kupiłem dwa drzewa, d- drzewa deszczowe jakieś.
O. Ja idę kupić y, tą najsłabszą roślinę, bo ja muszę jakoś zarobić.
Aha. No to ja w sumie też sobie kupię trzy.
Bo ja nie chcę tych, bo one są bardzo piękne.
O chłopie, ale to będzie duże. To na sto procent będzie duże.
Aha.
O, sklep z nasionami jest nowy. Sklep z nasionami jest nowy.
Ja tego bambusa nigdy nie sprzedam, chociaż może kiedyś. No ale teraz na pewno przez tydzień nie sprzedam, bo on jest bardzo piękny.
Ej, ej, słabo, słabo, bo jest najrzadsza rzecz w tej grze do kupienia. I ja na, na samym końcu toksyczna.
Jak?
Ona jest pewnie rzadka, a nas nie stać. O nie, ja zbieram na to kasę. I, i za ile jest ten sklep?
Na, na, ale, ale gdzie jest? Co jest? Te grzyby?
To na samym końcu.
Toksyczna akcja czy grzyby? Bo ja już nie wiem.
Toksycz, toksyczna akcja. Jest toksyczna. Chyba najrzadsza.
<gasps> Ale mi pokazuje brak zapasu.
A u mnie jest.
A, a ja mam grzyby jakieś rzadkie.
No, grzyby są rzadkie, ale toksyczne jest lepsze. Tak samo rzadkie są na przykład karot są rzadkie w Grow a Garden, a mityczne na przykład kakao.
Ej, te grzyby też są ładne bardzo, ale niestety muszę je zerwać i sprzedać.
A pokaż, pokaż, pokaż.
No zobacz, tak jak prawie jak w Grow a Garden.
Ej, no ładne.
No ale muszę je niestety zniszczyć, żeby zarobić pieniądze.
No. Ej, pa, jakie te drzewa będą duże pewnie.
No. I widzowie, jak będą łączone komentarze, to piszcie, jaką następną grę chcecie.
Zobacz.
I na pewno z tej gry zrobimy drugą część.
Na pewno.
No. Dobra, co mogę kupić? No mogę kupić tylko bambusa. No dobra, kupię tego bambusa. Tylko żeby nie wyrósł ładny, proszę. Bo znowu nie zerwę.
Dobra, jest normalny. Jest normalny.
Dobra, a ja sobie kupiłem trzy grzybki.
Mhm. Boże, i teraz muszę czekać, żeby to się naładowało.
No. Lawowy grzybek, ale ładne.
Wow. Ej, ej, jak ty masz już takie coś?
Czekaj, niech to wyrośnie. No mam.
Ale jak?
Ale ładne grzybki.
No właśnie widzę tak z daleka, tam już byłem.
No to kosztuje, to kosztuje, to kosztuje dwieście złotych.
Dobra, zbieram. Podnieś, podnieś i muszę teraz sprzedać.
Zobacz te grzyby lawowe, ale to jest piękne. Ja tego nie sprzedaję.
Aha. A ja muszę kupić yy, yy, ten, o ten, yy, to nasiono cynka.
Lawowe rzeczy są piękne. Ale ładne drzewa mam. O mój Boże.
Boże, ja to widzę. Yy, teraz muszę zarobić pieniądze i też kupić te drzewa.
Ale ja je niszczę, bo potrzebuję kasy. Mam tylko pięćdziesiąt.
Ej, to te, te, te zwisające, one tak yy, rosną, zobacz jak nisko.
Wiem. To fajnie.
To może tylko jeden zniszcz, jak masz dwa.
Dobra, to jedno zniszczę.
Bo, bo to jedno jest ładne. O. To zostaw. Już na zawsze. Sklep z nasionami został po, ponownie coś tam, coś tam, czyli odświeżony.
Nie no zawsze, na pewno. Nie, to daję tyle kasy, oddaję te drzewo. Sklep z nasionami nowy.
Właśnie wiem. Dobra, sprzedaję to, bo ja muszę w końcu zarobić kasiorę.
Mam, mam siedemset siedemdziesiąt trzy złote.
O. A ja teraz sprzedaję i zobaczymy, ile ja teraz będę miał. Mam trzysta dziewiętnaście.
A to to jest drzewo deszczowe, to to jest to.
Drzewo deszczowe. Kupuję drzewo deszczowe.
No ja w sumie też, bo daję dużo kasy.
Drzewo deszczowe.
Nawet...
Dobra, no niestety miałem nie sprzedawać tego bambusa, ale no muszę sprzedać, żeby zarobić tą kasiorę.
No a ja te grzybki też muszę niestety. Ej, ale fajnie to wygląda. Jak to trzyma się w ręce, patrz.
No.
Takie lawa.
Poczekaj, drzewo deszczowe. No, ja też właśnie miałem te bambusy.
Taka kropka lawy.
Nie wiem, czy w ręku. Zapomniałem już, czy miałem w ręku.
Ale sprzedaję. Ej, tu jest, ja, tu jest jakiś sklep tajemniczy. Już wkrótce.
Czyli...
A, pewnie na jakimś update.
No, to będzie jakiś update. Trzeba czekać. Trzeba czekać.
No, trzeba...
No. Mogę kupić mała akacja. Dobra, kupuję małą akację. Już mnie nie stać.
To jest mega słabe.
Ale jest ładna.
No w sumie. Jest ładne.
Ej, zobacz, co u mnie rośnie. Ile nasion.
Ile?
Oj, oj, oj.
Czekaj, idę, idę, idę.
Janek gdzieś poszedł. Dobra, nieważne. Zaraz wróci.
Nie, ja jestem.
A, dobra.
O matko jedyna. Co tu się dzieje?
To już chyba będzie dżungla w tym miejscu.
<laughs> W tym miejscu.
No zobacz, tutaj, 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 wszędzie.
Ja tu chodzę. No.
Czekam, aż to urośnie w końcu.
A ja se, po, ja se posiedzę, ja se posiedzę.
No.
Ja se posiedzę.
Oczywiście widzowie, chcecie drugą część, dawajcie lajki, bo jak nie będzie... Yy, dobra. dwadzieścia lajków, wlatuje druga część. Jak nie będzie dwudziestu lajków, to nie wlatuje druga część.
Więc dawajcie lajki lepiej.
No, dawajcie lajki. Nie będzie dwudziestu lajków, nie ma drugiej części. Dobra, czekamy. Czekamy.
Czekamy. U mnie jak rośnie. O, już ci rosną na tych małych akacjach.
No. Czekamy, aż urośnie. Czekamy, aż urośnie.
Można dawać lajki czy coś? Nie.
Yy, nie, w tej grze się nie da. Może na update'cie kiedyś będzie się mogło dawać komuś.
No, ty, można zapowiedzenie gry i coś tam.
Ej, u mnie już jest dżungla.
To nie jest dżungla.
Dobra.
Chłopie. Ty, patrz, jakie mi wysokie urosły te rośliny.
Już patrzę.
Taka wysoka były.
A no? U mnie też wysokie bardzo, zobacz. U mnie jeszcze wyższe.
Nie, u mnie wyższe.
A no, z daleka wi- Nie, porówno. Bo jak jestem u mnie, to u mnie niby są wyższe, a u ciebie wygląda, jakby u mnie były wyższe.
Nie, moje są trochę wyższe. Zobacz sobie. Oddal kamerę na maksa. Widz.
Odrobineczkę, odrobineczkę. Dobra.
Odrobinę wyższe.
Widzowie, yy, kończymy odcinek. Oczywiście jak chcecie drugą część, to piszcie. Znaczy, co? Dawajcie lajki! <laughs> Na dwadzieścia lajków. Yy, no i piszcie też w komentarzach, jaką następną grę chcecie.
No.
Pa, pa!